W tym odcinku przedstawimy Wam najlepsze nieruchomości dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Pogoda jest tutaj doskonała, także wynajem też może trwać przez cały rok. Przyjazny i ciepły klimat w Dominikanie pozwala przezimować te gorsze miesiące, które panują w Polsce. Naszymi klientami będą głównie klienci ze Stanów Zjednoczonych i z Kanady. Jeżeli planujemy zakup nieruchomości hybrydowej, czyli takiej, która pozwoli nam wynajmować ją przez większą część roku, a jednocześnie pozwoli nam cieszyć się nią i przebywać z nią od kilku tygodni do, do kilkunastu tygodni w roku, to najlepiej skupić się na Wybrzeżu Wschodnim, szeroko pojętej Punta Canie wraz z Bayahibe nad Morzem Karaibskim. Przechodząc do meritum, przedstawię Ci nieruchomości, które cieszyły się największą popularnością w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Nieruchomości z jedną sypialnią zaczynały się tutaj od stu pięćdziesięciu dwóch tysięcy dolarów. Nieruchomości z dwoma sypialniami od stu osiemdziesięciu pięciu tysięcy dolarów, a z trzema od dwustu dziesięciu tysięcy dolarów. W tej nieruchomości powala na kolana przede wszystkim odległość od plaży. Według dewelopera to niecałe czterysta metrów do Oceanu Atlantyckiego. To doskonale wpłynie na zwrot z inwestycji. Co więcej, nieruchomość posiadać będzie wiele udogodnień. Basen jest standardem, natomiast na terenie osiedla będzie również bar, boisko do siatkówki, minigolf, plac zabaw dla dzieci, no i mniejszy basen też dla maluchów. Do tego warto podkreślić, że sama nieruchomość będzie w atrakcyjnej okolicy. Mam tutaj na myśli to, że w okolicy będą restauracje, bary czy sklepy. Sam deweloper wykańcza nieruchomości w tak zwanej białej linii. Oznacza to, że dostaniemy w pełni wykończoną kuchnię, łazienkę oraz przygotowane mieszkanie do umeblowania. Nie musicie się martwić wykończeniem, ponieważ deweloper proponuje pakiety meblowe. Oznacza to, że może on wykończyć nieruchomość pod klucz. Koszt takiego pakietu to zazwyczaj między dziesięć a dwadzieścia tysięcy dolarów, w zależności od standardu, na jaki się zdecydujemy. Kolejny kompleks to kompleks jedyny w swoim rodzaju. Dlaczego? Budynki projektu ułożone są w dwóch kołach. Jedno zewnętrzne i drugie wewnętrzne. Otoczone będą oczywiście one tropikalną roślinnością, basenami oraz ścieżkami, tak abyśmy mogli spacerować wśród całego kompleksu.
W środku nieruchomości znajdować się będzie basen z barem i restauracją oraz leżakami, które będą do dyspozycji właścicieli lub osób, które będą wynajmować naszą nieruchomość. Apartamenty z jedną sypialnią zaczynały się od stu pięćdziesięciu tysięcy dolarów, a najdroższe apartamenty dwupoziomowe typu penthouse to koszt zaczynający się od około trzystu osiemdziesięciu pięciu tysięcy dolarów. Sam kompleks zapewni właścicielowi bądź wynajmującym pełną gamę atrakcji. Oprócz wspomnianych basenów, restauracji czy baru, będzie tutaj boisko do padla, tenisa, a nawet taki kompleks kulturowy, gdzie odbywać się będą przedstawienia, a pozwoli to umilić czas wszystkim osobom z kompleksu. Warto podkreślić, że apartamenty są już w pełni wykończone. Także płacąc wspomniane kwoty od stu pięćdziesięciu do pięciuset tysięcy dolarów dostaniemy wykończone mieszkanie pod klucz. Powierzchnie apartamentów zaczynały się od trzydziestu pięciu metrów kwadratowych do nawet trzystu metrów kwadratowych. Aby utrzymać odpowiedni standard wynajmu, deweloper zobowiązuje się w umowie na wynajem tych nieruchomości. Deweloper to uznana marka już w Dominikanie, który ma na swoim koncie zrealizowanych już kilka innych projektów. Aby jeszcze bardziej zachęcić swoich klientów, proponował zwrot kosztów w przypadku osób, które zdecydują się na przylot do Dominikany i zakup nieruchomości właśnie w tym terminie. Sama nieruchomość, która położona jest w Bavaro, to doskonała inwestycja. Bavaro to miejscowość z ogromnym potencjałem, gdzie powstaje najwięcej inwestycji w całej Dominikanie. Jest to chociażby wypadkową tego, że do kompleksu dojedziemy w dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut od lotniska w Punta Cana. A samo lotnisko przyjmuje ponad cztery miliony pasażerów rocznie. Deweloper zrobił tutaj doskonały ruch, ponieważ zakupił działkę niecałe pięć minut pieszo od plaży publicznej nad właśnie Morzem Karaibskim. To doskonała informacja dla osób, które chciałyby zakupić swoją nieruchomość właśnie w tym regionie, no i zdecydować się na jej wynajem. W końcu to lokalizacja jest najistotniejszym czynnikiem w momencie, kiedy wybieramy naszą nieruchomość na pobyt wakacyjny. Sam kompleks będzie wykonany przez włoskiego dewelopera, gdzie w ramach projektu oprócz basenu dostaniemy chociażby miejsce, gdzie będziemy mogli grillować, oczywiście miejsca parkingowe, no i to wszystko zostanie otoczone tą tropikalną roślinnością, którą zawsze podkreślamy. Sam wykonawca realizował już inne projekty w tym regionie, także możemy być spokojni o jakość wykonania. Obiekt oczywiście będzie strzeżony. Sam projekt jest dość kameralny, nie będzie tam zbyt wielu apartamentów. Są już tam też ostatnie sztuki, także jeżeli są jeszcze zainteresowani, to warto, ponieważ nieruchomości tutaj za jedną sypialnię, czyli sześćdziesiąt sześć metrów kwadratowych, zaczynały się od stu czterdziestu tysięcy dolarów.
Są teraz jeszcze ostatnie sztuki w okolicach stu pięćdziesięciu tysięcy dolarów. Dwie sypialnie to koszt od stu sześćdziesięciu dziewięciu tysięcy dolarów, powierzchnia w okolicach osiemdziesięciu metrów kwadratowych. Sam kompleks położony jest wzdłuż pasażu w Dominikusie, gdzie znajdują się liczne restauracje, knajpki z muzyką na żywo, barami czy chociażby sklepem spożywczym, tak aby można było skoczyć i zakupić troszkę owoców prosto z, z drzewa.
Dowiedz się, dlaczego Dominikana może być dobrym pomysłem na zakup nieruchomości inwestycyjnej. Obserwuj nasz profil po więcej takich treści. Casa Dominicana. Pomagamy w zakupie nieruchomości.
No i to, co teraz my jako agenci lubimy najbardziej, czyli nieruchomości w pierwszej linii brzegowej. Nie ma to jak poranny szum morza oraz uczucie tego drobnego piasku pod stopą nad Morzem Karaibskim. Możecie właśnie dostać to za zaledwie dwieście sześćdziesiąt tysięcy dolarów. Dokładnie tak. Apartamenty w pierwszej linii brzegowej nad Morzem Karaibskim za dwieście sześćdziesiąt tysięcy dolarów, sześćdziesiąt dwa metry kwadratowe, także nic tylko oczywiście kupować. Dwie sypialnie zaczynają się od trzystu pięćdziesięciu dziewięciu tysięcy dolarów z powierzchnią troszkę ponad osiemdziesięciu metrów kwadratowych. To doskonała cena, biorąc pod uwagę fakt, że sam deweloper, który w ramach projektu proponuje nam baseny, siłownie, czy chociażby restaurację, która będzie znajdowała się nad, nad samym, na, na samej plaży, także jeżeli są tutaj miłośnicy, miłośnicy zachodów słońca, no to oczywiście będzie można je z tej plaży, z tej restauracji podziwiać. Deweloper posiada tutaj dwieście metrów linii brzegowej. To najwięcej z okolicy. Warto podkreślić, że jest to kolejny projekt na tym osiedlu. Nieruchomości w pierwszej linii brzegowej to oczywiście produkt, który zawsze będzie chciany. W szczególności, że od strony Morza Karaibskiego nie ma zbyt wiele piaszczystych plaż. Są one kamieniste. Tutaj deweloper poszerzył nieco plażę. Nieco dalej jest już Park Narodowy Cotubanama, który na pewno nie zostanie udostępniony pod budowę nieruchomości. Dlatego też nieruchomości zakupione w tym projekcie na pewno zyskają na wartości. Tą nieruchomość można wykorzystać na dwa sposoby. Pierwszym z nich to oczywiście wynajem, ponieważ nic tak dobrze się nie wynajmuje jak nieruchomości w pierwszej linii brzegowej, lub samemu korzystać z możliwości oraz udogodnień, które daje deweloper, no i oczywiście Morze Karaibskie z tym niesamowitym karaibskim klimatem.
Dowiedz się, dlaczego Dominikana może być dobrym pomysłem na zakup nieruchomości inwestycyjnej. Obserwuj nasz profil po więcej takich treści. Casa Dominicana. Pomagamy w zakupie nieruchomości.
Ostatni z projektów. Projekt, który wrzucamy dla smakoszy. Dla osób, które Dominikanę już znają i które miały okazję być na Samanie, zobaczyć, z czym to się przysłowiowo je i jak wygląda sama Samana. To kompleks, który będzie położony w pierwszej linii brzegowej. Ceny apartamentów zaczynały się tutaj od stu dziewięćdziesięciu dziewięciu tysięcy dolarów. Te najdroższe były w okolicach sześciuset tysięcy dolarów. Zostało już tutaj naprawdę niewiele, a to dlatego, że cena jest atrakcyjna, okolica jest atrakcyjna, no i oczywiście atrakcyjna jest odległość od morza. Wszystko w tym projekcie się zgrywa. Odległość do plaży Playa Coson, która jest przepiękna i mało uczęszczana, także można po niej spacerować godzinami. Odległość do Las Terrenas niecałe piętnaście minut. Na terenie obiektu będziemy mieli nieduży pasaż handlowy, z którego będziemy mogli korzystać. Natomiast najistotniejszą kwestią jest tutaj okolica i to, że projekt położony jest na takim odludziu. W angielskim mamy doskonałe słowo, w którym możemy określić tę nieruchomość. Remote. Odległy. No bo któż by nie chciał spędzić kilku miesięcy z dala od cywilizacji, wyłączyć internet, schować telefon do sejfu i nie przejmować się niczym, tylko tym, żeby wstać rano, zjeść śniadanie i pójść na plażę. Wspomniana nieruchomość znajdować się będzie piętnaście minut od Las Terrenas oraz dwie godziny od Santo Domingo. Sama Samana to niezwykle atrakcyjne miejsce. Z kilku względów. Wielorybów przypływających tutaj od stycznia do marca, trekking, trekking po dzikiej dżungli, zwiedzanie malowniczych, pustych plaż, jazda konno, spacery o wschodzie słońca. Jeżeli chciałbyś dowiedzieć się więcej na temat tych nieruchomości, koniecznie wejdź na naszą stronę W W W lub skontaktuj się z nami. Nie zapomnij również subskrybować naszego kanału, aby oglądać więcej takich treści.